Powiadają, że kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Coś w tym jest. Już kolejny dzień, tydzień krążenia po świecie. Jedno z fajniejszych miejsc, bo nocleg dosłownie na stacji kolei, o czym wczoraj wspominałem. Kolei wąskotorowej, w dodatku czynnej kolei wąskotorowej. Niemniej ja jestem niesamowicie zmęczony. Upały były takie przez kilka dni, że no... I jeszcze do tego zakwasów się nabawiłem i nie mam żadnej przyjemności praktycznie. <laughs> Chyba się naprawdę zestarzałem i nawet o poranku, kiedy rano wstaję i szukam tego, co mi Pan Bóg daje, nie mam ochoty iść tam w prawo, a wiem, że jakbym tam w prawo poszedł, to mam nie dość, że piękną rzekę, to do tego mam jeszcze <clears throat> jakieś kapliczki, jakieś mauzoleum zapomniane. No cóż, dzień trzeba zacząć od tego, co Pan Bóg daje, czyli może sobie harnasia spróbować i zmodyfikować to powiedzenie, bo kto rano daje, temu Pan Bóg i żona daje. O, to będzie dobre. <laughs> O, jestem totalnie bez życia. Może dzisiaj się jakoś jeszcze rozkręcę, ale wątpię, wątpię, wątpię. I raz, że zdrowie, i dwa, samopoczucie, i zakwasy, i nera, i w ogóle masakra. No ale mamy szlak, który się zaczyna od tej właśnie kolejki wąskotorowej. Wagon kryty. I to jest niesamowite. Rewizja 25 marca 98 rok. Tutaj nie jest zapisana przy tej węglarce rewizja. Ale to znaczy, że te wagoniki w najlepsze jeszcze jeździły. O, zobaczcie, to jest chyba samowyładowawczy wagon, bo ma takie te poły pochyłe. To znaczy, że pod koniec lat 90. jeszcze ta kolej miała zasadność. Być może nawet tą towarową. Teraz szkoda, że to jest tak trochę zapuszczone, ale trzeba też przyznać, że jak jest to zapuszczone, to to nieźle wygląda. Taki wagon platforma, no aż się prosi, żeby podpiąć lokomotywę i troszkę tu pojechać. I w ogóle bardzo fajne jest to, że cały ten skład, jeden jak i drugi, <clears throat> stojące na tych torach dodatkowych tej stacji, tak naprawdę można wypchnąć i wyjechać na szlak, bo one są wpięte. Oni zainwestowali tutaj, <clears throat> żeby zachować cały ten układ stacji kolejowej taki, jakim go zbudowano. To nie było tylko takie bezmyślne, robimy tutaj nowy tor i odcinamy wszystkie inne. Wszystkie są wpięte. No i wędrując sobie dalej tym Tym szlakiem. Wybrałem najkrótszy z możliwych, dosłownie 10-minutowy <laughs> do tego mauzoleum. Chyba widzę te pasma Bieszczad, które się właśnie zaczynają. Ja nigdy w życiu w Bieszczady nie dojechałem. W ogóle nigdy nie było mi po drodze w Bieszczady, ale dlatego tak się wypuścili, żeby i tak do tych Bieszczad nie dojechać, bo nie wydaje mi się, żebym miał siły jeszcze kolejny dzień przetrwać, ale zobaczymy. Już kiedyś po takim łyku harnasia to ja bym latał jak głupek, ja bym już tam na szczycie góry był. Zwłaszcza, że moją żonę zostawiłem w sosie własnym w łóżku. Chodzi bynajmniej <laughs> nie o to, jak to zabrzmiało, wobec tego, że kto rano wstaje, temu żona daje, tylko bardziej chodziło o to, że wczoraj zachciało się lokalnych przysmaków, gdzie jednym z takich przysmaków były pierogi z fasolą, nie? To sobie może się wyobrazić, jak ta fasola w gaz zmutowała, nie? To gorzej jak w koszarach wojskowych. Dlatego może i to przewietrzenie na górskim szlaku, krótkim jak krótkim, ale prowadzącym w jakieś tam miejsce, spowoduje, że troszkę się mózg przestawi. Już w ogóle kiedyś to ja te wszystkie filmy nagrywałem z jakąś taką puentą, z jakąś taką, no, od punktu A do punktu B, a teraz totalnie się do tego nie przykładam, mimo tego, że w końcu mam dobry sprzęt. Co było, jak nagrywałem bez tej stabilizacji? Wtedy się bardziej starałem niż jak teraz, kiedy można rozwinąć potencjał. Ale mi się po prostu nie chce, już mi się nie chce. Ja już chyba przez 3 albo 4 lata dawałem film raz na tydzień i to już mnie tak wymęczyło, że stwierdziłem, że trzeba sobie zrobić przerwę. No ładne to są widoki, zwłaszcza te odgłosy prasy <laughs> po prawej stronie. Bardzo piękne są to zboże porastające. Z każdym metrem coraz bardziej się zastanawiam, co ja tu w ogóle robię, ale wiem, że cel tego krótkiego szlaku, proszę, niebieski, żeby nie było, że kłamę, bo trzymam się szlaku, znajduje się właśnie tutaj w tym zagajniku drzew. Przed chwilą widziałem tam nawet jakąś sylwetkę, jakiś człowiek tam jest, co mnie totalnie zaskakuje na tym zadupiu, że akurat tu. Może jakiś bandyta zaraz wyskoczy na mnie z siekierą albo z kosą i powie: wyskakuj z kosztowności. A ja mam przy sobie tylko kluczyki do samochodu, który nie jest najwyższych lotów. Poza tym jest babski. No i o, mój dzisiejszy urobek, który se w kieszeń wziąłem. Całe No jakieś 16 zł. Jakby w razie co, jakaś budka z piwem stała albo co. Muszę przyznać, że ten zbój harnaśki troszkę jednak działa, bo troszkę nabrałem werwy. Troszkę nabrałem takiej ciekawości, takiej wiary w siebie. I te zakwasy, o których wspominać będę cały czas, no. Trzeba rozchodzić. A może to jednak będzie dobry dzień, jak gdzieś tam się dalej ruszy. Nie, na pewno tutaj zaraz coś nagram, ale jest niewykluczone, że mi coś odbije i jednak stwierdzę, że niech sobie żona... <gasps> Ale ja mam kluczyki do auta, to nie mogę je zostawić. Bo tak to ja bym sobie wyskoczył gdzieś tam, powiedzmy, na drugą stronę góry i bym powiedział, to przyjeżdżaj do mnie, daję ci pineskę i tyle, nie? A tak to zobaczymy. No intryguje mnie cały czas ten człowiek, którego tam widziałem między zaroślami. Kto tu by był i po co? To nie tylko człowieka widziałem, ale i samochody tu jeżdżą, jak się okazuje. To jest zaiste intrygujące. Może i to i faktycznie nikt tu nie kłamał. I może rzeczywiście tutaj jest atrakcja turystyczna, mauzoleum. I są nawet dwa samochody, jest ławeczka, jest miejsce na rowery. Jest tam nawet jakaś tabliczka o historii, więc pójdziemy zaraz, zobaczymy, co tam jest napisane na tejże tabliczce. I zaraz skręcimy w lewo, żeby zobaczyć to właśnie miejsce. Może faktycznie to miejsce ma w sobie jakąś magię. Ja bym nigdy nie powiedział, że w takim miejscu w ogóle się przyjeżdża autem i w ogóle nie. Ja sobie wyszedłem szlaczkiem. Szkoda, że woda nigdzie nie płynie. Tu powinna woda, rwące potoki wszędzie być. I widać te rowy dookoła, a jest cisza. A, to nie jest tabliczka z tym. O, ale to jest coś, co muszę dotknąć. O, tu jest napisane, że uwaga, pod napięciem i tak dalej, i tak dalej, że dotknięcie grozi kopnięciem. No to jak? Łe, takie kopnięcie to. No i teraz by się przydało trochę historii o tym miejscu właśnie, co to jest za miejsce. Z nadzieją się rozglądałem za jakąś tablicą, która by upamiętniała choćby wspomnienie. Nie ma niczego takiego, trzeba sobie z dosyć słabym zasięgiem poradzić samemu. Jest to grobowiec rodziny Skrzyńskich. Pan Władysław Skrzyński był dyplomatą, był ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej przy Stolicy Apostolskiej, czyli w Watykanie. Zmarło się mu podczas pełnienia obowiązków służbowych chwilę przed wybuchem II wojny światowej, bo w 1937 roku No i podejrzewam, że właśnie dlatego te sakralne figury, które pochodzą rzekomo już z XIX wieku, stanowią właśnie no, ucieleśnienie osoby, która była przy watykańskim świecie, czyli przy papieżu, jako polski reprezentant. Zaiste, gdyby tak się przyjrzeć, widać tam napis na krzyżu rodziny Skrzyńskich chyba napisane. Nie chcę wchodzić, nie chcę tego tutaj zepsuć. Jest bardzo piękna ta figura, Maryja, opleciona od spodu wężem, którego depcze. Ten wąż, jak widać, ma jabłuszko, które jest symbolem grzechu Ewy. Maryja patrzy na nas z taką troską, ale taką smutną troską. Widać, jak się przyjrzeć, że są tutaj jakaś nadbudówka i nie wiem, czy to jest typowy kopczyk, kopiec, czy to jest po prostu gdzieś tutaj było wejście, że to jest grobowiec. Nie mam pojęcia, bo jak wspomniałem, jest to miejsce bardzo mało znane, przez który tutaj przecieka szlak. Ja sobie to miejsce rano, jak obudziłem się na laptopie, wygooglałem jako taka ciekawostka. Ludzie, którzy tutaj przed chwilą byli, jak się domyśliłem, byli z tego tutaj gospodarstwa i chyba pan po prostu im opowiadał, nie? To miejsce, co tutaj jest. No nic, idziemy dalej. O, słoneczko wyszło dla nas. Dzisiaj to jest znośna pogoda, przecież wczoraj to 40 ponad. Oczywiście, że górskie pastwiska zawsze muszą być. Zawsze mnie bawi, jak krowy tak się fajnie bokiem spoglądają z zaciekawieniem. No i taka zwierzyna bardziej dzika, spotykana chyba wszędzie, też tutaj występuje. Poza koleją wąskotorową tutaj bardzo srogo działa PKS. Już kolejny widzę, często widzę, tu jeżdżą. Tu akurat czeska karosa. No tak jak mówiłem, PKS jeździ tutaj bardzo często, a i się takie nazwy zachowały. Przy zespole dworskim. Tak jak mówiłem, autobusów tu zatrzęsienie. Jedyny sposób, żeby się stąd wydostać albo dostać. No tak, zabytkowy park, wiadoma sprawa. Może spacerować, tylko nie wyrzucać śmieci. Szkoda, że ten park jest tak zaniedbały. I że znowu nie ma tutaj żadnej historii. Drzewa są zdecydowanie stare. To jest jakaś pokomunistyczna bryła budynku. Być może jakaś świetlica. Po prawej stronie widzę budynek folwarczny. To był zespół pałacowy rodziny Krasickich. Ale tak, tutaj była tabliczka, wskoczyłem i napisane, że mogę spacerować, ale po czym mam tu spacerować, jak tu nie ma ani jednej alejki.
Sporo architektury drewnianej. Oczywiście sakralne motywy. Kapliczka. A to jest ten stary PGR zapewne, jak się domyślam. Czyli folwark, przeistoczony później w PGR-a. No i po upadku minionego ustroju doprowadzony do ruiny, jak to zawsze bywa. Nie wiem, czy tu w ogóle można wchodzić i gdzie ja w ogóle trafiłem. Gdzieś tu jeszcze jakiś dworek ponoć miał być. No wychodzi na to, że trafiłem trochę na ślepą uliczkę, bo od drugiej strony też się znajdował napis, że zapraszają do parku, że można sobie spacerować, tylko nie śmiecić i tak dalej. No tylko, że wszystko wygląda tak, nie? Żadnej ścieżki, żadnej alejki, niczego nie ma. Może w porze zimowo-wiosennej by się dało tutaj pospacerować po tym parku. No trochę szkoda, no ale co. No niby, że tutaj jest jakaś alejka, nie? Na mapie miałem, ale jak widać, może jest, ale pod pokrzywami, a ja nie będę <laughs> ryzykować jeszcze większych bóli, kuźwa, w nogach po tych zakwasach.